Niespodziewane wydatki, większe zakupy, a może wymarzone wakacje. Dodatkowy zastrzyk gotówki pilnie poszukiwany. A gdy portfel świeci pustkami, wszystkie drogi prowadzą do banku. Tam z kolei oferta goni ofertę. Kredyt w rachunku, debet, karta kredytowa czy też pożyczka ekspresowa. Możliwości pozyskania szybkiej gotówki jest wiele, dlatego warto dokładnie przeanalizować wszystkie oferty i wybrać tę najkorzystniejszą.
Warto, podejmując decyzję o zadłużeniu, zwrócić w pierwszej kolejności uwagę na ofertę własnego banku, bo jednak banki różnicują podejście do klientów własnych i do tych, których nie znają. Dają korzystniejszą ofertę osobie, która już jest z danym bankiem związana i którą mogły obserwować wcześniej, jak sobie radzi z innymi pożyczkami, na ile też, jakie ma dochody, wpływy.
To jednak dopiero początek. W gąszczu ofert prezentowanych przez banki warto zwrócić uwagę na produkty, które najbardziej będą odpowiadały naszym finansowym potrzebom. W tym celu trzeba wziąć pod uwagę kilka czynników. Podstawowym jest wiarygodność finansowa, bowiem większość produktów oferowanych przez banki wymaga jej zbadania. Następnie należy określić, ile gotówki potrzebujemy i ile jesteśmy w stanie przeznaczyć na miesięczną ratę spłaty. Wtedy też będzie można określić termin uregulowania całego zobowiązania. Wiedząc już, jakie mamy potrzeby finansowe, możemy przystąpić do przeanalizowania poszczególnych produktów bankowych, które umożliwiają szybki dostęp do dodatkowej gotówki. Najważniejszym kryterium jest wiarygodność finansowa klienta banku. Jej brak bowiem wyklucza możliwości kredytowe, ograniczając je jedynie do debetu w rachunku osobistym.
Kredyt w rachunku jest związany z koniecznością zbadania zdolności kredytowej i określenia celu, na który zostanie przeznaczona kwota środków przekazana przez bank. Debet z kolei to jest kwota, co do której bank zgadza się, aby klient się zadłużył bez konieczności badania zdolności kredytowej i podpisywania oddzielnej umowy kredytowej. Czyli jest to jakby forma dozwolonego opóźnienia się ze spłatą swoich zobowiązań.
Warto dodać, że jest to forma dość atrakcyjna na rynku.
Biorąc pod uwagę oprocentowanie kredytu w koncie, kredytu na karcie kredytowej, czy też pożyczek gotówkowych, najlepiej wypadają jednak debety. Z tym, że musimy wtedy podpisać umowę z bankiem, chyba że ktoś już ma taką umowę podpisaną, zapłacić prowizję około 1-2% od wysokości takiego debetu, jaki byśmy chcieli i później mamy do spłacenia właśnie te odsetki od No, one są bardzo różne obecnie w bankach. To jest od kilku do prawie 20%, ale przeważnie jest kilkanaście, tak? 14-15%.
O ile jednak różnica w oprocentowaniu między linią kredytową a debetem w rachunku jest niewielka, o tyle różni się w obu przypadkach kwota możliwego zobowiązania. Wysokość debetu, jaki bank może przydzielić posiadaczowi rachunku, jest mniejsza od kredytu w koncie. Zwykle sięga on do wysokości jednokrotności pensji, a jedynie wieloletni klienci banku mogą liczyć na specjalne oferty, które umożliwiają otwarcie debetu nawet do czterokrotności miesięcznych wpływów. W przypadku otwarcia linii kredytowej klient banku może zadłużyć się nawet do ośmiokrotności miesięcznych wpływów, choć ostatecznie wysokość zobowiązania zależy tu od wiarygodności kredytowej właściciela rachunku. To jednak, która z ofert jest dla klienta najbardziej korzystna, zależy także od samej polityki banków. Nie wszystkie bowiem chętnie udzielają kredytów po wydarzeniach związanych z kryzysem światowym w minionych 3 latach. Ostrożność w ich przyznawaniu nakazują także przyjęte w ostatnich miesiącach bankowe rekomendacje.
Każdy z banków ma swoją strategię, dlatego zanim zdecydujemy się na debet w rachunku albo na kredyt w rachunku, to powinniśmy zapoznać się z warunkami, które są proponowane przez konkretny bank. Bo zdarza się, że czasami jeden z banków zdecydowanie bardziej preferuje politykę kredytową i zaoferuje bardzo dobre warunki, jeżeli chodzi o kredyt w rachunku, a inny zgadza się na to, żeby klient miał debet w rachunku. I wtedy inaczej są też liczone koszty związane z tego typu ofertą.
Dotyczy to zwłaszcza kredytów i pożyczek gotówkowych. Przez bardziej zaostrzone kryteria przy tych produktach bankowych klient może zadłużyć się na większe kwoty. Trzeba jednak pamiętać, że koszty takiego zobowiązania są także większe ze względu na wysoką marżę i oprocentowanie. Wyjątkiem mogą być tu okresowo organizowane przez banki akcje promocyjne.
Przy pożyczce gotówkowej musimy już się liczyć z dużo większą prowizją lub z koniecznością zazwyczaj 5%, tak, lub z koniecznością dokupienia ubezpieczenia i to już podwyższa te koszty wstępne. I oprocentowanie też jest różne, no sięga do 20%, 21% już teraz nawet może to być.
Podobną wysokość oprocentowania do kredytów i pożyczek banki oferują przy kartach kredytowych. Koszt ten można jednak zminimalizować do zera dzięki okresowi bezodsetkowemu, o którym wielokrotnie już mówiliśmy w naszym programie.
Kredyt ten jest tańszy, ponieważ z perspektywy na przykład takiego zakupu, którego nazywam wyjątkową okazją albo chwilówką, to koszty, które ponosi konsument, posiadacz karty kredytowej, są zerowe. Dlatego, że jeżeli mam w okresie rozliczeniowym 30 dni i później grace period określony na 25-23 dni, to de facto jeżeli robię zakupy pierwszego dnia okresu rozliczeniowego, to przez 50 kilka dni mam okres bezodsetkowy, czyli nie ponoszę żadnych kosztów.
Karta kredytowa jest zatem produktem atrakcyjnym, ale tylko dla osób zdyscyplinowanych, które na czas będą regulować miesięczne kwoty swojego zobowiązania. W takim wypadku będzie to oferta najtańsza. Choć wysokość kwoty, jaką możemy tu uzyskać, jest porównywalna z wielkością debetu w rachunku. Produkty, które umożliwiają zaciągnięcie większych zobowiązań, są droższe. Dotyczy to przede wszystkim kredytów w koncie oraz kredytów i pożyczek gotówkowych, których oprocentowanie sięga nawet 20% w zależności od ofert bankowych. Decydując się na jakikolwiek z przedstawionych produktów, warto zadbać o regularne spłaty długu. Uchroni to nie tylko przed odsetkami karnymi, ale może też obniżyć koszt takiego zobowiązania do zera. Tak się dzieje nie tylko z kartą kredytową, ale także na przykład z debetem w koncie. W tym przypadku część banków nie nalicza oprocentowania, jeśli klient spłaci zadłużenie w ciągu pierwszych 7 dni. Natomiast przekroczenie terminów spłaty to już pierwszy krok do wpadnięcia w spiralę zadłużenia, u której szczytu słońce świeci tylko dla nielicznych. Co zrobić, gdy popadniemy w finansowe tarapaty? Czy nierzetelny dłużnik pozbawiony jest wszelkich praw i bank lub komornik mogą zrobić z nim wszystko?
Dla nich jest to biznes, to znaczy firmy windykacyjne kupują tak naprawdę nasze długi od banków, które nie chcą się już zajmować wydzwanianiem do nas, wysyłaniem pism, przypominaniem o tym, że nie płacimy regularnie rat.
Najczęściej pożyczamy na mieszkania, w dalszej kolejności są inne dobra konsumpcyjne, takie jak sprzęt AGD i RTV, samochody czy wycieczki.
Najszybciej psują się karty kredytowe, kredyty gotówkowe, a te kredyty, które są zabezpieczone mieszkaniem czy domem, psują się najpóźniej.
Dlatego w momencie, gdy pojawia się problem ze spłatą zadłużenia, najlepszym wyjściem jest natychmiastowy kontakt z bankiem.
Najlepiej by było reagować już przed, pojawić się i po prostu negocjować. To jest tak jak w transakcji jakiejkolwiek. Jeżeli kontrahenci się informują o możliwości opóźnienia, ewentualnie o jakichś kłopotach, to wtedy zupełnie inaczej się rozmawia niż w momencie, kiedy już ten kredyt jest przeciągnięty, przeterminowany i dzieje się z nim coś nie tak.
Jest całkiem spora liczba możliwości, które możemy negocjować z bankiem, nie tracąc dzięki temu wiarygodności. Bankowcy przekonują, że polubowne załatwienie sprawy spłaty zagrożonego kredytu leży w interesie obu stron. Tę fazę windykacji możemy też nazwać windykacją przedsądową. Podejmuje się czynności mające doprowadzić do dobrowolnej spłaty zobowiązania zaciągniętego przez dłużnika. Mogą to być następujące czynności. Wysyłanie monitów z wezwaniem o zapłatę. Telefony i SMS-y z upomnieniem o zaleganiu z płatnością. Postępowanie ugodowe. Rozłożenie zobowiązania na raty lub większą ilość rat. Odroczenie płatności.
Jeśli te środki nie przyniosą pożądanego skutku, to przechodzi się do kolejnej fazy, czyli do windykacji twardej. Sprowadza się ona do odzyskania należności wierzyciela z majątku dłużnika.
Tutaj już są podejmowane przez bank kroki takie władcze przy wykorzystaniu aparatu przymusu państwowego i proszę o tym pamiętać, że taką windykację twardą może prowadzić w Polsce tylko komornik. Żadna firma windykacyjna nie ma prawa, nie wiem, przyjść do naszego domu i zabrać nam czegokolwiek.
Zanim jednak komornik wkroczy do akcji, odbywa się postępowanie sądowe, którego efektem jest egzekucja długu. Oto etapy tej procedury. Postępowanie rozpoczyna się od złożenia pozwu. Dłużnik może oczywiście przedłużać procedurę poprzez składanie apelacji, nawet gdy wierzytelność jest oczywista. Po uprawomocnieniu się wyroku sądu wierzyciel uzyskuje klauzulę wykonalności. Dopiero na tej podstawie można przekazać sprawę komornikowi. To wierzyciel wskazuje, z jakiego majątku ma być wykonana egzekucja. Jest to proces długotrwały, trwa kilka, a w większości przypadków nawet kilkanaście miesięcy. Dlatego banki znalazły inne, szybsze rozwiązanie.
Bank dysponuje tak zwanym bankowym tytułem egzekucyjnym. On w drodze dosyć prostej procedury jest jakby zatwierdzany przez sąd. Sąd nadaje mu klauzulę wykonalności, która tylko potwierdza, że co do pewnych cech formalnych jest on prawidłowy. I zamiast długotrwałego procesu, nie wiem, rocznego lub kilkumiesięcznego sądowego, banki z reguły w ciągu dosłownie miesiąca, dwóch mają możliwość pójścia z tym do komornika. Także to jest też taki bardzo duży przywilej banków, z których one korzystają.
Co ważne, kredytobiorca będący dłużnikiem ma prawo do zakwestionowania tytułu wykonawczego, jeśli bank pomylił się z jakiegoś powodu i na przykład źle określił wysokość zadłużenia.
To tak zwane powództwo przeciwegzekucyjne, gdzie my możemy natychmiast wystąpić do sądu i po pierwsze sprawić, jakby domagać się unieważnienia części tego tytułu egzekucyjnego w tej części, w której już spłaciliśmy i zawieszenia egzekucji. To będzie decyzja sądu, czy sąd to zrobi. Natomiast no, rzeczywiście to wymaga od nas starania się o to, żeby zablokować akcję banku, a nie w drugą stronę.
Banki nie są zainteresowane długim prowadzeniem postępowania w sprawie odzyskania wierzytelności. Dlatego bardzo często zlecają ściąganie należności od dłużników firmom zewnętrznym.
Bank tak naprawdę może i z reguły sprzedaje kredyt innej firmie windykacyjnej. W ten sposób zdobywa część należnych pieniążków. Z kredytu nawet do 50% można odzyskać w ten sposób. A druga rzecz to to, że z rezerwy bankowej schodzą środki na poczet tych właśnie słabo albo źle spłacanych kredytów, co jest olbrzymią ulgą finansową dla banku.
Zaś tak naprawdę myślę, że mniej jak 10 do 7% tych trudnych kredytów mimo wszystko trafia do sądu.
Firmy windykacyjne chętnie przyjmują oferty sprzedaży wierzytelności, o ile są one dla nich atrakcyjne.
Jeżeli mamy pomysł, sami wychodzimy z pewnym planem, to to jest dla windykatorów dobry znak, dobry sygnał. To znaczy, że ten klient poważnie myśli o tym, żeby ten dług spłacić.
Firma windykacyjna nie ma prawa do zajęcia majątku dłużnika. Przypominamy, że rozwiązania problemów i odpowiedzi ekspertów możesz uzyskać także na stronie programu www.pulapkakredytowa.info. Zapraszamy także do pisania do nas. pulapkakredytowa@tvbiznes.pl. Do zobaczenia.